Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. W tym przedstawię wam najlepsze miejsca do farmienia itemów. Na starcie, jeśli film wam się spodoba, to możecie zostawić lajka, zasubskrybować kanał. Jeśli jeszcze jakąś fajną lokację pominąłem, to możecie o tym napisać w komentarzu. No i bez przedłużenia zaczynajmy. Zaczniemy od Wielkiej Pustyni. W mapie jest fajne to, że co jakiś czas respi się żuk, z którego lecą klucze męstwa. Tak samo respią się też moby, więc to jest spoko, że nie trzeba za każdym razem resetować mapy i im większy poziom trudności, tym więcej tych kluczy leż-, leci. Mm, więc to jest też spoko, że możemy mm, robić sobie coś w tle i po prostu czekać, aż ten żuk się zrespi i tak e, wyfarmić sobie spore ilości tych kluczy. Kolejną mapką będzie Snopek. Mm, nie jest ona jakoś super duża. E, jest duże właśnie nagromadzenie przez to potworków e, obok siebie. E, z fajniejszych rzeczy to też na Snopek występuje ruda Wandadynitu, coś takiego zaraz, e, Van, Wanadynitu. E, on służy do ulepszania rubinów, więc oprócz tego, że możemy sobie tutaj fajnie pofarmić, to możemy tak samo e, pozbierać sobie te rudy na właśnie ulepszanie rubinów, więc jakby dwa w jednym jak najbardziej jest to spoko opcja. Dobra, no i jesteśmy w kolejnej lokacji, Tegansruch. Mapka jest no troszkę większa od, od Snopek. E, I na mapce możemy zdobywać mm, z kamieni, znaczy no z rud, które służą do ulepszenia kamieni, e, beryl. On, e, on jest potrzebny do ulepszania cyjanitów. I w mapce jest fajne to, że jest duże nagromadzenie mm, minibossów, przez co mm, naprawdę dużo tych itemów dropi. I jest to jedna z, z fajniejszych mapek, jeśli chcecie sobie wyfarmić jakieś itemki, epiki i tak dalej. Mm, więc mapka jak najbardziej spoko. No i jesteśmy już na ostatniej mapce mm, poza międzyświatami i jest to T L I, Tajna Liścia Infosekcja. Na mapce występują złoża rudy e, berylu, więc to jest do cyjanitu, potrzebne, żeby ulepszać cyjanity. Mapka nie jest duża, można sobie naprawdę tutaj szybko farmić e, klucze, no i ten beryl. Mm, no i tak samo można tutaj mm, pozdobywać mm, potrzebne rzeczy. Dobrze, i teraz przejdźmy sobie do międzyświatów. E, w sumie w międzyświatach to na wszystkich kół można sobie fajne itemy wyfarmić, ale ja przedstawię wam te, e, na których jest to najbardziej efektywne. Czyli Q jeden, myślę, że tutaj totalny faworyt. Mm. A jeśli nie, no to na równi z Q trzy. Q jeden i Q trzy, tutaj e, te itemy lecą bardzo fajnie. Dalej jest to Q sześć. To jest fajne w tej mapie, że jest szybka, więc bardzo szybko możemy też iść do głównego bossa.
E, no i po drodze minibossów sobie rozwalać, więc to też jest spoko opcja. I myślę, że jeszcze e, tutaj Mortis będzie, jest dobry do farmienia, e, czyli Morze Kości, no to sobie skip, skipujemy i ta druga mapka, bo tam można, są te minibossy, więc można sobie te itemy farmić plus sam Mortis. No tylko on jest dość ciężki, więc to już e, trzeba, trzeba troszkę mieć lepszą postać. No i to by było na tyle w tych miejscach, które według mnie są najlepsze do farmienia jakichś itemków. Jeśli się zgadzacie, jeśli Wam się tutaj odcinek podobał i pomógł, to możecie właśnie zostawić lajka. Nie wiem, czy o wszystkim pamiętałem. Jeśli nie, to napiszę w komentarzu jeszcze jakieś przypiętym jeszcze jakieś miejsca, o których potencjalnie zapomniałem. No i co? Dziękuję też osobom z Discorda, bo właśnie na moim Discordzie zapytałem Was o te najlepsze miejsca i takie były, takie były faworyty. Możecie też wbić na tego Discorda, tam e, już było chyba z czterdzieści osób, za co no dziękuję, że za waszą tam aktywność. No i co? W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Zapraszam na inne produkcje na tym kanale, jeśli jesteście tu pierwszy raz. E, trzymajcie się, no i do następnego. Cześć!